Witam w stacji w Saint-Niklaas na parę tygodni po ostatnich klipach. E, jedziemy do Gent na spotkanie z znajomymi. Zapewne z jedną osobą, ale zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. E, jest która jakoś przed dwudziestą, więc no ciepło. Jest okej. Ostatni weekend lata, a raczej wakacji, więc zobaczymy, gdzie pójdziemy. Jakieś drinki pewnie. I wrócimy i też jutro wam pokażę, co będę robiła w domu. Jeszcze nie wiem, co to będzie, a coś, coś z tego na pewno będzie. Zobaczymy się później. Okej, nie wiem, czy nas widać. Trochę nas widać?
Cześć!
Ale właśnie wracamy z, z Gent. Bardzo fajne spotkanie z znajomymi.
Mhm.
Ale teraz musimy...
Dobre piwo.
<laughs> Dobre piwo, musimy do łazienki. Więc idziemy do domu szybko. Ale fajna pogoda w sumie, nie?
Mhm.
Jest e, w miarę ciepło, jeżeli się ma bluzę na sobie. Więc e, dobry wieczór. Trochę ma, mnie średnio widać, ale sorry. Takie...
Szkoda, że ostatni pociąg jest e, nie, nie wcześniej, a nie później.
O! Ledwo nas widać. <laughs> Tak, no niestety pociąg ostatni był za dwadzieścia do północy jakoś tak. Więc trzeba do domu wrócić. Ale było bardzo fajnie. Idziemy teraz do domu. Pewnie jakiś, obejrzymy jakiś serial i pójdziemy spać. Jutro... Nie wiem, jaki jest plan na jutro, ale zobaczymy.
Spokojny dzień.
Spokojny dzień, dokładnie. <laughs> Może trochę sprzątania, ale ogólnie spokojny dzień. Także widzimy się jutro. Pa, pa! Witam ponownie na moim kanale. Możliwe, że jest to część druga jakiegoś filmiku, ale tego nie jestem pewna, dopóki nie będę edytowała. Jadę właśnie na zakupy. Mamy weekend klienta w Belgii i jestem ciekawa różnych promocji. Zobaczymy, co ciekawego znajdę. Szukam torby na laptopa na przykład, więc zobaczymy. Zabiorę Was ze sobą na małą wycieczkę zakupową.
Jestem po zakupach i w sumie może pokażę na szybko, co kupiłam. Uno momento. Szafka ze mną jest do sprzątnięcia, dlatego w sumie wystawiłam kamerę, więc proszę zignorować na razie. Pokażę, co kupiłam. Eee, w jednym z takich sklepów, do którego często chodzę, Oil and Vinegar, to jest takie przekąski. Eee, no, chciałam kupić sobie nóż do pomidorów, ale już nie mają w ofercie. Ale mają nową markę lokalną. Em, to są orzechy. Orzechy jakie? Nerkowca. I ja wzięłam sobie te, spróbowałam z curry i z rozmarynem. I wzięłam też, em, to są ostre przyprawy i jakie to są? Em, smoked herbs. Jakie są zioła? Smoked. <laughs> Jakieś tam zioła. O matko, dlaczego ja nie mogę sobie... Całkowite zaćmienie, zaćmienie po prostu mózgu mi się włączyło w tym momencie. Takie coś. Te były, pójdą pewnie dla mojego brata. Eee, w sumie mogę spróbować, czy są dla mnie za ostre. No ale to spróbujemy razem z nim w takim razie. To wzięłam to. I jak się wzięło dwa, to właśnie były, było... Ta torba była w gratisie. Sobie tutaj rzucę. I sklepu samego sobie. E, oni takie na... Jak jest taki weekend klienta, to czasami mają takie małe e, cosie. I to jest coś z borówek chyba. Tylko nie wiem, co to jest. Czy to będzie ocet może? Bo nie jest napisane. Więc takie małe coś. Zobaczymy. I e, do kuchni rzeczy. Pierwsza rzecz e, to nie jest dla mnie, ale dla mojego brata. E, do kapsułek do kawy. Tak to wygląda. E, my też może kiedyś kupimy, ale to na razie nie mamy też ekspresu, bo to ekspres będzie dla gości, a nie dla nas. Więc na razie, na razie się wstrzymujemy, ale może kiedyś kupimy w przyszłości, jakaś będzie fajna promocja, więc zobaczymy. Ale tutaj właśnie mamy takie coś do kapsułek, to będzie dla niego. I coś dla nas, takie e, silikonowe Pokrywki. Zamiast folii mm, tej przezroczystej, wiecie, na, nie wiem, czy to na jakieś tam miskę z czymś, czy na właśnie tak tutaj jest, żeby przykryć jakieś jedzenie, czy nawet garnek, też garnek ma pokrywkę, ale czasami nie ma, nieważne. To wzięłam dwie takie, że tak powiem, na przetestowanie. Można je myć w zmywarce. Niby. Mogą być w mikrofali, zamrażalniku. Więc zobaczymy. I z tej samej firmy to jest takie... A też można być w zmywarce, spoko. Takie silikonowe coś, takie nóżki, które można rozłożyć i tak jak jest na zdjęciu pokazane, będzie pod garnek. Czy coś gorącego, czy nawet na stole coś podsta- postawić. Yy, więc spoko, zobaczymy. I to w sumie tyle z moich zakupów. Tu skupiłam jakieś tam jedzenie, które już w lodówce, ale to nic ciekawego, więc po prostu codzienne, codzienne sprawy. Było mnóstwo ludzi. Parking był zawalony, nie widziałam chyba jeszcze nigdy tyle ludzi w tej galerii, mi się wydaje. Ogólnie to już nie jest takie, że tak powiem, to nie są przyjemne zakupy. Ja pojechałam, bo byłam ciekawa promocji właśnie. E, nic innego nie znalazłam. Nie skusiłam się, więc... E... Okej. Teraz sprzątnę szafkę za mną i wy będziecie to oglądać? Możecie do mnie, możecie do mnie przyłączyć, jeżeli chcecie. I oglądać e, i sprzątać razem ze mną. Ogólnie mówię strasznie szybko, zauważyłam. Ale tak mam czasami, więc muszę się spowolnić. <laughs> Okej, idziemy sprzątać. Przy okazji wyciągam mój e, najnowszy nabytek, albo jeden z najnowszych nabytków. Wazon z Biedronki za chyba trzydzieści pięć złotych. Gdyż e, byliśmy w Polsce dosłownie na chwilę, więc e, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na razie chyba niech tutaj sobie stoi tutaj. No. Teraz reszta moich gratów może wrócić. Świeczki, nie świeczki. To tak stoi tak naprawdę, bo nie mam gdzie tego postawić.
E, świeczki są LEDowe z Iska i to szklane coś też, też w sumie jest z Jyska, ale chyba już nie jest w ofercie, bo to chyba było wyprzedawane, mi się wydaje, jak ja to kupiłam. Więc o, tak sobie na razie stoi w sumie. To jest tak, że czasami jak sobie włączymy te... Tak to wygląda. Pokażę. Ten jakby yy, knot wygląda jakby tak się, wiecie, jak płomień niby. Więc um, tak to wygląda. Czasami sobie włączamy. W sumie nie mamy na razie lepszego miejsca, bo miejsca ogólnie jest mało, jak widać, więc tak jest trochę czasami półpychane. No ale tak czasami musi być. Że jak powiem, na razie lepiej nie, lepiej nie będzie, bo ten wazon dodałam. To może na razie postawię gdzieś indziej, ale w sumie mi to pasuje. Nic tu nie włożyłam e, jeszcze. Głównie chyba było kupione jako dekoracja. To kupiłam chyba w Action za euro pięćdziesiąt mi się wydaje, czy ileś. Więc <laughs> bardzo tanio. A może tą świeczkę na to? A może tak. Ale niech sobie na razie stoi. To tutaj rzucę. Raczej postawię. No mówię, trochę jest upchane, no ale te perfumy sobie są już za letnie, więc mogę je schować. A może wyjmę też w sumie, bo ich nie, nie używam ich za bardzo. Są dość mocne. Te Chloe. No ale wystawię na razie, może mi się... Albo nie, mam jeszcze takie, które chyba chciałam zużyć. Z... O, te. Z Zary. Pink Flambé. To te wystawię, bo są takie jesienne. A chciałabym trochę perfum zużyć, bo mam ich za, za dużo. Więc tak na razie będzie wyglądało. Mamy kolejny dzień, dzisiaj jest niedziela. Przywitaj się ładnie.
Dzień dobry.
<laughs> Jesteśmy w Gent, spotkamy się z moim znajomym. E, tu proszę, mamy Gent. E, idziemy na <laughs> cały Gent tutaj z prawej strony.
Cały Gent tutaj naraz. <laughs> Tylko, tylko woda i trochę statki.
<laughs> E, idziemy na, na burgera. Idziemy do Alice.
I później jeszcze może na jakieś gdzieś indziej, na jakiegoś, nie wiem, drinka albo piwo.
Piwko.
Ale trzeba zjeść, <laughs> jesteśmy głodni. Więc e, pogoda jest taka w sumie dziwna, bo padało wcześniej, ale jest w miarę ciepło, więc <laughs> ja jestem w kurtce, Nikolas jest w bluzie, więc teraz w sumie jest ciepło. No ale idziemy na spotkanie, pokażę wam trochę więcej Gent, a nie tylko wodę <laughs> i statki. Nara.